You are not prepared!
Atakują miasto
Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Warcrafta 3, gdzie nasi mali milusińscy, których już jest naprawdę niewiele, bo to tak de facto Imperium Trolli, Nieumarlich i Horda w sojuszu, zaczynają dominować nad całym światem, mając prawie 40 control pointsów łącznie. Jedyne zagrożenie to tak naprawdę Krasnolud i Dalaran, którzy są w przymierzu, bo jakby tak patrzeć na kult i plagę, to tak nie bardzo. No natomiast reszta już praktycznie nie istnieje, więc wydaje mi się, że to jest już tylko granie na czas. Chociaż przyznam, że ten tutaj gracz też nie jest jakoś wybitny, bo ani nie wskrzesił Arthasa, ani nie wskrzesił Anubaraka. Nie wiem, co się tutaj dzieje. Więc no tak 2 na 10.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
No, to nasze przymierzenie. No jaka zostały tutaj trzy cioty, które cały czas nakurzają jeden budynek, więc co się dziwić.
Atakują nasze oddziały.
Tutaj. O! Krasnolud, cwany, cwany, dobrze, dobrze, tutaj rzucam mgłę. Kurde, Krasnolud dobrym graczem jest.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Późniejsze walki z nim mogą być naprawdę bardzo ciekawe, tym bardziej, że ma dosyć dobre upgrade. O, ale troll przyszedł, troll wiedział, że tutaj będzie... O Jezu, on ma przejebane upgrade'y, on ma 6, 3, masakra. Tutaj statki powinny pomóc. Bijcie ich! O matko. Szamany, szamany! Hopy! Wycofać się! A tego się chłopak nie spodziewał. To znaczy tego nie spodziewał, ale co prawda tutaj Krasnolud bardzo mocne straty i wydaje mi się, że jednak to nie jest walka dla niego. A nie, jednak mu się udało. No patrzcie. Tego się chłopak nie spodziewał. Magni ult, lel.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Nie pamiętam, jaki jest ult Magniego.
Atakują nasze oddziały. Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Ale był jakiś srogi ponoć.
Chyba, że jednostki dookoła dostają obrażenia, coś takiego. Nie, nie pamiętam. <laughs> Jestem ciekaw co... O, Neltharion się teleportuje i będzie zaraz robił ofensywę. No nie dziwię się, nie dziwię się. Jestem ciekaw, czy wszystko weźmie. Jo. I teraz... Niespodzianka! Hello! Zapomniałem, że gościu ma sojuszników. Faktycznie. Run, you fools! <laughs> To była akcja typu dzień dobry, ja przeszedłem tutaj siać w pierdol i zniszczenie. Aha, no dobra, to zniszczyłem, teraz zostałem w pierdol. Run! Don't mind me. For the horde. For the horde! Just taking XP. The true dark horde. Gościu, masz jeden punkt kontrolny, zamknij mordę. Chłopaki, trzymajmy się, nie oddamy czarnej świątyni. A Sylwanka. Kwestia czasu i trochę z moich trupów. Spoko, chłopie, napierdalaj se, jak zabijesz, przyjdą nowi. <laughs> Mamy po prostu nieograniczoną armię. Suko. <laughs> Ale dobrze się broni, dobrze mu idzie, bardzo ładnie. Dobrze, chłopcze, dobrze. To trochę... No ty mi powinieneś masakrować tamto, żeby tą linię wyczyścić, mi się tak wydaje. To powinieneś zniszczyć. Tutaj ten Felkanon, który dużo bije, ten Felkanon, który dużo bije, bo wbrew pozorom to nie oni dużo biją, tylko te Felkanony. O matko, Murmur. Ta chora szmata. Jego się... Murmura się chyba stąd bierze. No ale masz kurwa przejeba, który ma 10 tysięcy życia. Fel Tower dalej nikt nie zniszczył. A on bierze żniwo, naprawdę srogie, bo on nie bije wcale mało. O, teraz się wycofuje. Albo ktoś do niego leci, raz się wycofuje. No. Jakby mógł to tak skomentować. Pizda. <laughs> Tak mniej więcej.
Jak to uroczo wygląda? Przyszli, spuścili w pierdol, no tam potracili jednostek, no ale co z tego? Ej, krasnolud dosyć potracił, co się stało?
Sprzymierzeńców jest oblężone.
Co się dzieje? Co się stało? Co się stało? No łazienka nie jest zamknięta. No i o, płonący legion nudzi. Dobra, już wszystko wiem.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Już wszystko wiem. Let him join the alliance. Ale komu? No. Nada. Good. No. Fuck him up.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
No dobra, no to teraz już będą praktycznie ostatnie walki z krasnoludem. Bo to będzie bolesne.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
So yeah, have fun, boys. O. Właśnie wessało. O kur... No mówiłem, że Akilzon to wpierdoli. Toż to jest chory pojeb teraz. 4200 życia. W pizdu pancerza. Zmniejszono obrażenia o 60%. Bohater otrzymuje mniejsze obrażenie od ataków przebijających, magicznych, oblężniczych i czarów. The fuck?
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Ale żeby to zabić, to trzeba by było, nie wiem, w pizdu. Pół armii. Kolejny level. Ja jebiks.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Ja tam sobie Naxxramasem latam. No to fajnie masz, kurde. Dlaczego nie pomagasz swojemu przyjacielowi z plagi? Który w końcu ocalił Arthasa. Czarna Cytadela. Ale to powinno się nazywać Naxxramas, nie? Jeszcze iść na Estrolę. Pójdę. Po Great Fathera Arcticusa na 19. Ja jebie. I Malaka. No to prawda, kurde. Chłopak ogarnia w tę grę. Co zrób? No to miałoby sens, no to masz challenge. Nie. <laughs> A to by byłoby przynajmniej fajne teraz, bo by można było zobaczyć Hordę i Forsaken walczących z tobą.
Wcale. No. No, ja tutaj już kurde widzę Flame War. UASS. US. Ty dupo! Mnie. Kiedy? Zacznijmy od tego, że Dark Horda nie jest w sojuszu z trollami. Kiedy? Nie wiem. <laughs> Ja pierdolę. Ja jebie, co to jest kurde za potyczka słowna z argumentami z dupy.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
To takie typical. No. <clears throat> A, gardło. A. Boli mnie. Please let me go. Let it go, let it go.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Let the orgo, let it go. <laughs> Ja jebę.
Atakują nasze oddziały.
One thing, only dwarf. You fucking nigger. <laughs> Underworld, chodź do Northrend. Kancencer, bitch. <laughs> Będziesz miał. <laughs> Ja pierdolę. Cacncerer. Ej, ale krasnolud idzie na Outland, to może być ciekawe.
Miasto naszych sprzymierzeńców jest oblężone.
Hopę! Idź na Outland, idź na Outland. Ale tam się spotkasz z trollem. Kurde, tobie by się przydały upgrade'y i to takie mocniejsze. Bo z trollem może być ciężko, ciężko.
Oblegają nasze miasto.
Co robi troll? No! No to niespodzianka. Tego się nie spodziewałem, że on tutaj będzie.
Gotowe!
Lol, ojciec ci do wanny wchodzi. Co? Ja pierdzielę! Nie, nie wierzę. Wysoki poziom wrzut w tej rozgrywce. Ojciec ci do wanny wchodzi. Nie, no umieram. No jejku, jejku, jej.
Jesteśmy atakowani! Jesteśmy atakowani!
What the fuck was that?
Atakują miasto naszych sojuszników! Badania zakończone!
No, to taka tam popierdółka, to nieważne.
Atakują miasto naszych sojuszników. Jesteśmy atakowani.
A, to było, że Fatalero. Shadow Labirynt się powstał, ja?
Badania zakończone.
Takie trochę weird. Wow. Skacząca myszko. Ciekaw, czy tak będzie mi lepiej. Chyba nie. A wsadem? Też nie mogę. Chociaż będę poruszał się i tym, i tym. <laughs>
Jesteśmy atakowani.
A no to tam nic się nie dzieje. <laughs> O, ale... Co? Już? Momencik, bo coś do mnie dzwoni. Moi drodzy, trochę mi się skrzaczył dźwięk, nie wiem co się stało. Praktycznie nic nie słychać. Ale i tak widzę, że ta gra zmierza już ku końcowi bez względu na to, co by się nie działo. Mamy tutaj bardzo ładną <laughs> inwazję trolli, hordy i nieumarłych. Czyli widzimy, że powstała nowa frakcja. Krasnoludy uciekają do Dalaranu. W zasadzie nie, tutaj próbują wyjść na plecy ze strony Gnomeregan. Ale niestety <laughs> tam już czekają wojska i tam już czekają budynki. Nie wiemy, czy uda się to naszemu drogiemu krasnoludowi. Natomiast jeżeli chodzi o <laughs> Great Father Arcticusa, no to został przyzwany już na 18 levelu, chora bestia. Sylvanas robi to niezwykły przesiew w jednostkach wroga. Falstad próbuje walczyć z uporem maniaka, stawać przeciwko każdemu, kto stanie mu na drodze. Niestety tego oporu jest coraz więcej, tutaj jakieś kolejne plugastwa się tworzą. No, z krypta akurat nic nie wychodzi. Sam Gnomeregan został całkowicie zniszczony. Falstad próbuje uciec. Niestety trolli jeźdźcy nietoperze go ścigają i idzie im to niestety dobrze. Patrząc na to w ten sposób, no zostało już troszeczkę czasu, ale na moje teraz to będzie po prostu atak na Northrend, który, powiedzmy sobie szczerze, będzie banalnie prosty. Będzie banalnie prosty. W tej godzinie. O, tutaj gościu atakuje Dalaran. W momencie, kiedy Dalaranu nie ma. Uuu, bo gracz sobie wyszedł już dawno. No też nie jest ani trochę fajne. Bo to już jest takie bardzo przewidywalne. Natomiast jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, to ja już w tym momencie wam bardzo, bardzo dziękuję.
What? Tutaj jest jakaś latająca czarna cytadela? Damn. Dobrze, tak czy siak, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał dawno już nie nagrywany wam się podobał i że wrócimy już do tej formy. Jeżeli sam chodzi o samą grę, to teraz trolle, Horda i Forsakeni pójdą na plagę i to się tu skończy. No powiedzmy sobie szczerze, trzech gości z inkomem rzędu 45 zostanie powstrzymane przez co? Przez upadającą plagę? Nie. Przez płonący legion, który praktycznie tylko biega i zabiera, kradnie punkty kontrolne? Też nie. Dlatego ja wam serdecznie dziękuję i nie będę dłużej przeciągał tego bardzo milczącego materiału, jeżeli chodzi o tło. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.